Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy sobie e, ekspres losy, e, a dokładnie słówka. Mam ich aż dwanaście sztuk, bo tak jak mówiłam na poprzednim filmiku, e, nie poddam się i nie mam do nich kompletnie szczęścia, ale e, spróbujemy, e, może tym razem e, coś nam się uda tutaj e, zdobyć. Dobra, nie będziemy sobie przedłużać, zaczynamy. Czekajcie, czy widać wszystkie te? Chyba tak, o. Dobra, widać. No i ruszamy. Rum. R, U, M nie widzę, czyli wszystko z M odpada. Um, dobra. Kra. K nie widzę, więc wszystko z K odpada. Jakbym się pomyliła, to dajcie znać. Um, dobra. Eros. E, R, O, S. Mamy benzen. B nie mamy, więc nic z tego. Ontario. O, N nie mamy, czyli nic z tego. Sarajewo. S, A, R, A, I, E, W, O. Dobra, mamy historia. H nie widzę, więc nic z tego. Dobra, oczywiście jeszcze później sobie sprawdzę, ale, ale jedziemy dalej, żeby nie przedłużać. <clears throat> Dobra, widać chyba tak. Tag. Ty mamy, ty mamy, A nie mamy, czyli już wszystko z A odpada. No to dużo nam odpada. Mim, my i my mamy. Krym. K, R, Y, M mamy. Okup. O, K, U, P nie mamy, czyli nic z tego. No, tak jak mówiłam, raczej do słówek to ja szczęścia nie mam. Chciałabym się pozytywnie zaskoczyć, ale dobra. Emu. E. My nie widzę, więc wszystko z M odpada. Bela. B, E, L nie widzę, więc wszystko z L też. Zarys. Z, A, R, Y, S nie mamy, czyli też odpada. Rybnik. R, Y, B, N, I, K. Rybnik mamy. Referat. R, E, F nie mamy, czyli już też nic z tego. No, kajakarza sobie dla, sprawdzimy, żeby sprawdzić. K, A, I, A, K, A, aha, dobra, bo nie mieliśmy A, a ja dalej patrzę. Dobra, czyli nic z tego. Trzeci los jest niestety, ale pusty. Dobra, jedziemy dalej. Eee, Vox. Vox mamy. Syn. S, Y, N nie mamy, czyli wszystko z N odpada. Czyli dużo. Zima. Z, I, M, A. Mamy. Jawor. Eee, J nie mamy. Impas. I, M, P, A, S. No. Mamy pięć złotych. Modrzew. M, O, D nie mamy, tak. Dobra, czyli jedno, e, trzy słowa, czyli zwrocik, piątka. Ok, jedziemy dalej. Teraz chyba piąty los, z tego co się nie mylę. E, Max. My, A, X nie mamy, czyli odpada. Gad. G, A, D, gada mamy. Fuga. E, F, U, G, A. Mamy. Omen. O, M, E, M, N nie widzę, nie, nie mamy. Czyli wszystko z N odpada. Czyli jeden wyraz. Edyta. E, D, Y, T, A. Edytę mamy, czyli już zwrocik jest. Toska. E, T, O, S, C, A. Mamy. Areszt. A, R, E, S, Z nie mamy, czyli nie, nie mamy wyrazu. Kapusta. K nie mamy. I operacja O, P nie widzę. Dobra, czyli mamy cztery wyrazy. Cztery wyrazy to jest dyszka. No i fajnie. Dobra i dyszka. Dobra. Kolejny los. Um, ser. Sy. Ery mamy. Por. Mm, P nie mamy, czyli nic z tego. Gdzie jeszcze P mamy? Piwnica. Dobra, keks. K nie mamy, czyli wszystko z K odpada. Abel. A. B nie mamy, czyli też wszystko z B. Lament. L, A, M, N, T. Mamy rezerwat. R, E, Z, E, R, W nie mamy, czyli nic z tego. Pustaczek. Ok. Kolejne słówka.
E, dobra. Boa. B, O, A. Mamy Iga. I nie ma, a nie mamy I, ale G nie mamy, czyli wszystko z G odpada. Więcej nie mamy z G, dobra. Data. E, daty nie mamy, czyli D nie mamy, wszystko z D odpada, ale też nie mamy. Fach. F, A, mm, C nie mamy, czyli wszystko z C. E, metro. M, E, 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 czy my mamy E? Nie, nie mamy. Dobra, czyli wszystko z E. Krosno. K, R, O, S nie mamy, czyli wszystko z S. Rozmowa. R, O, Z, M, O, W nie mamy. Kiribati. K, I, R, I, B, A, T, I. Mamy. I karmazyn. K, A, R, M, A, Z. No Y niestety nie mamy, czyli pustak. Dobra, jedziemy dalej. Ewa. E, W, A mamy. Dno. D nie mamy, czyli nic z tego. I gdzie jeszcze jest D? Wykreślamy. Esej. E, S, E, I. Mamy. Waza. W, A, Z, A. Mamy, czyli już zwrot będzie. T, R, O, I, A. Kolejny wyraz jest serce. S, E, R, C, E. Kolejny jest krypta. K nie mamy, więc K odpada. I został nam ostatni wyraz. E, Profesor P, R, O, F, E, S, O, R. Mamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wyrazów to jest dwadzieścia złotych. E, Dobra, bardzo fajnie, tylko jeszcze sprawdzę, czy na pewno się nie pomyliłam. E, W, A jest, esej. E, S, E, I jest, waza. W, E, A, Z, A jest, serce. S, E, R, C, E jest i profesor P, R, O, F, E, S, O, R. Dobra, super. Czyli jednak słówka nie tak źle. Bynajmniej jak na razie, tylko że mnie pochwaliła za szybko. Jedziemy dalej. Um, mit. My i T nie mamy, czyli wszystko z T odpada. E, dobra, Oka. O, K, A mamy. Haga. E, H nie mamy, czyli wszystko z H. Mali. M, A, L, I mamy. Panna. P, A, N nie mamy, czyli wszystko z N, ale już więcej nie mamy wyrazów z N. Leszek. L, E. Mm, dobra, ale nie mamy Z. Logopeda. L, O, G, O, P, E. No kurczę, D nam zabrakło. I profesor P, R, O, F, E, S, O, R. Mamy profesora, tak? I dobra, sprawdzamy. O, K, A są mali, M, A, L, I i profesor P, R, O, F, E, S, O, R. Dobra, czyli mamy zwrocik pięć złotych. No i bardzo dobrze, fajnie. Ostatnie trzy kupony, a właściwie ekspres losy. Ja tak mówię kupony zamiennie. Dobra. Noe. N nie mamy, czyli wszystko z N odpada. Lew. L, E, W. Mamy drop. D, R, O, P. Mamy harem. H, A, R, E. No i M nam zabrakło, czyli wszystko z M odpada. E, po lesie. P, O, L, E, S, I, E. Mamy, czyli będzie zwrocik też. Patrycja. P, A, E, T nie mamy. No to już te dwa odpadają, ale piąteczka jest. Dobra. I dwa ostatnie. Ciekawa jestem, jakie będzie podsumowanie, bo dużo jest tych wygranych, co prawda nie są to może jakieś takie spektakularne, ale troszeczkę ich tam jest. Ada. A, D nie mamy, czyli wszystko z D odpada, ale nie mam więcej D. Gra. G nie mamy, czyli wszystko z G, ale też G już nie mamy. Cent. C, E, N nie mamy, czyli wszystko z N. Opad. O nie mamy, czyli wszystko z O. Zalew. Z, A, L nie mamy. No i tak już dla sprawdzenia. Tracja, T, R, A, C, I, A. No tracja jest. I krzepice. K, R, Z, E, P, I, C, E. No krzepice już są, ale reszty nie mamy, czyli pustaczek. Jak gdzieś się machnę, to dawajcie znać. I ostatni ekspres los.
Em, dobra, Nil. N i L nie mamy, czyli wszystko z L odpada. Jar, I, A, Jara mamy, karp. K, A, R, P nie mamy. A, gdzieś jeszcze jest P, jest. Dobra, faza. E, F nie mamy. No i zostaje nam ikona I, K, O, N, A. Ikona jest, ale to za mało. No dobra, kochani, podsumowanie. Ja na te kupony, było ich dwanaście, wydałam sześćdziesiąt złotych, a ile nam się udało uzyskać? Już patrzymy. I mamy tak, pięć, dziesięć, piętnaście, dyszka, czyli dwadzieścia pięć i dwie dyszki, czyli czterdzieści pięć. No wiadomo, troszeczkę jesteśmy na minusie, ale to nie jest jakiś bardzo duży minus, także e, uważam, że odcinek e, i tak fajnie wyszedł. Mam nadzieję, że Wam się podobał. E, zapraszam do kolejnego. W kolejnym będą e, ekspres losy, no albo zdrapki. Zobaczymy, co mi tam akurat przyjdzie na myśl. E, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!